Dostał mocno bardzo.
Zdechłem. Zdechłem.
Na mnie jest dwóch. Też
Tam jest dwóch!
Blaszka, trzymaj, trzymaj, Blaszka!
Zminimalizowałem granie.
Aj! Zabił mnie Invi! Zabił mnie Invi!
Aj!
Aj, leżę, leżę,
Nie Bremu.
Jaka sytuacja?
Tobiasz trzyma, spokojnie, dacie mu się skupić.
Kurde, dobiją mnie, czy zdążę zjeść?
Zdążysz, jeszcze jest daleko.
Blaszka, nie można info, poczekaj.
Nie można.
Co to jest? Ej, co jest? Nie mogłem bić SKKF-a, co to było?
<laughs> Przegraliśmy?
Tak.
Ja Ej, co jak że rozjechali?
Nie mogłem. SKKF-a?
Co? Nie, jeszcze Diables jest, ale Diables nic nie mówi! Ty, Diables, żyjesz na tym DS-ie?
No mówiłem cały czas, wy nie słuchacie.
Mówiłem cały czas, pewnie, cały czas mówił.
Ty nic nie mówisz, diabeł.
Ej, czekaj chwilę.
Ty nic nie mówisz, Diables, od 20 minut.
Bo ja miałem wrażenie, że też waliłem z KKF-a i ale nie wiem, no może.
Ej, no bo generalnie ja SKKF-a bić nie mogłem i potem strzelałem w niego, nic nie mogłem zrobić, czekajcie.
<laughs> Unlucky.
No to jakieś dziwne było, ty, bez kapy.
No GG.
Kurde, strasznie mieli chyba ten firepower, nie?
Ja muszę jedną,
Tymi mieczami.
Nie, szczerze, zanim napiszę GG, muszę coś zweryfikować, bo SKKF zabił parę osób, SKKF zabił parę osób i...
Zobacz, zobacz.
Czekajcie.
99% win ratio? Kurde. Ale Skarż dołączył chwilę po wszystkich, nie? Może mu się coś tam nie załączyło.
Nie no, SKKF normalnie tam pozabijał wiele osób, ale... Jak, nie wiem, czekajcie.
Pa, jak rozkopane w ogóle!
Zaraz wam powiem.
Kurczę, szkoda. Szkoda. Co się stało, że oni Busha, Tobiasza i Kubira zabili? No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Co oni mieli w ogóle? Złote jakieś sety?
Też weź sobie survivala
O, teraz już nie wiadomo, nie? Bo sobie ten... Bo jeszcze jest druga część eventu, nie? PvP 1 na 1.
No, PvP 1 na 1.
To.